Jesteśmy na wodzie P Z W. Jestem teraz przy pierwszej miejscówce. trzy i dwa metra. Zaraz będę stawiał zestaw przy habojce. Tutaj nic więcej nie mogę Wam pokazać niestety. Stawiam na zestaw, który widzieliście wcześniej, czyli mały orzech z połówką popka dziesiątki. I to jest typowo na amurka. Mam nadzieję, że w nocy coś wpadnie. Dobra, ja stawiam zestaw i widzimy się za chwilę przy drugiej miejscówce. Także do zobaczenia za chwilę. Jesteśmy na drugiej miejscówce. Jak zaraz zobaczycie, będzie się fajnie wypłycało, bo tu jest górka na dwa i dwa metra. Widzicie? dwa i pół, dwa cztery, dwa trzy, dwa dwa. Zaraz sonda nam przeskoczy. O, ja na szczycie górki nie stawiam, tylko stawiam na dwa siedem, dwa osiem, jak już dno się zaczyna prostować, bo ta górka jest bardzo mała i ze szczytu i tak zestaw by się zsunął. Stawiam mniej więcej tak jak teraz, także na chwilę się rozłączam i stawiam drugi zestaw i mam nadzieję, że zobaczymy się przy braniu. Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Tym razem jesteśmy na wodzie P Z W, nowy zbiornik, na którym jeszcze nie łowiłem. Tak jak widzieliście, ja wytypowałem dwie miejscówki. Jedna spadek tuż za górką, na głębokości około dwa osiem postawiłem zestaw, a drugi na otwartej wodzie trzy i dwa, zasypane kukurydzą, orzechem, kulkami i pokruszonymi kulkami. Wiem, że tutaj jest sporo amura, więc nastawiam się, że może jeden kij będzie tak typowo na amura, tak jak widzieliście, krótki włos, ziarno orzecha i pół popka, dziesiątki. A drugi kij na bałwanka, tylko też bałwanek dosyć mały, bo z kulki czternastki i popka dziesiątki. I tak sobie działamy tutaj z kolegą. U kolegi znaleźliśmy miejsce takie trzy, trzy, dwa. Musiałem na chwilę przerwać, wybili mnie nieco z rytmu tutaj spacerowicze. U kolegi znaleźliśmy takie zejście z trzech metrów do trzech i pół i postawiliśmy na trzy jeden mniej więcej w okolicy właśnie spadku na ten głęboczek, także fajna miejscówka. A drugim kijem obławiamy drugi brzeg, okolice trzcinowiska, niecałe trzy metry. E, także mamy tutaj niezły rozstrzał.
No i zobaczymy, co ta nocka przyniesie tak naprawdę, bo przyjechaliśmy tylko na niecałą dobę, czyli czasu bardzo mało. No ale zobaczymy, jeśli tutaj rybka będzie aktywna, to myślę, że tutaj nie trzeba zbyt dużo kombinować, aby coś złowić. No i w zasadzie tyle. Myślę, że nie ma co więcej przynudzać. Jak coś wpadnie, to zobaczymy się przy rybie, a jeśli nie, to zdam Wam relację rano, czy coś się wydarzyło, czy nie. Także życzcie nam powodzenia, a ja idę sobie trochę poodpoczywać, poobserwować wodę. Do zobaczenia, cześć. Mamy pierwszą rybkę, taki niewielki azjata, około ośmiu kilo, ale pierwsza ryba z nowej wody, bardzo cieszy. Wypuszczam amurka i wywożę zestaw. Jak widzicie, już szaleję. Także widzimy się, mam nadzieję, że przy kolejnym znacznie większym. Cześć. Pierwsza ryba u Tomka. Karp koło dwunastu kilo. Łowca zadowolony.
Łowca jest bardzo zadowolony. Jest to moja pierwsza fajna rybka z P Z W. Dzięki, Mario, że zaprosiłeś mnie na zasiadkę. Super. Walczymy dalej.
Także widzicie, super, jeszcze cała noc przed nami, jeszcze nie minęła dwudziesta pierwsza. Także rozłączamy się i mam nadzieję, że zobaczymy się przy jeszcze większej rybce. Do potem, hej.
Do potem.
Siemanko, witam Was po nocy. Mieliśmy kilka brań. Jak widzicie, jest karpik najmniejszy. Zaraz zobaczycie znacznie fajniejszą rybkę. Tymczasem go wypuszczam, bo bardzo się spieszymy do roboty. Mamy spore opóźnienie, także widzimy się za sekundę. Druga rybka z nocy. Bardzo ładny karp, nie ważyliśmy go, ale daje mu około dwunastu kilo. Super łuski, świetne łuszczenie. Jeszcze zobaczcie go z drugiej strony. Naprawdę świetna rybka. O. Tak wygląda z drugiej w całej okazałości. Świetna ryba, zaraz idziemy go wypuścić. Także powoli kończymy zasiadkę. No i myślę, że tym akcentem kończę. Do zobaczenia, do następnego filmu. Siemanko, cześć, hej.
Moja pierwsza rybka z P Z W wraca do swojego naturalnego środowiska. Super.